Dosłownie pod każdym filmem dostawałem od was masę pytań, kiedy kolejna część hardcora, dlatego wychodzę wam naprzeciw i witam was w odcinku z przygody na moim świecie hardcore. Były też pytania, czy udostępnię wam save'a, dlatego jeżeli dobijecie 10 tysięcy łapek w górę pod tym filmem, to w przypiętym komentarzu wrzucę link do pobrania mojego świata. A w dzisiejszym odcinku... Jest! Mamy to! Nie no, ja tutaj nie mam opcji, żeby paść. O kurde, ja mam jedno serce, ja mam jedno serce. W środku czeka cię nagroda, tylko musisz być odważny. Nie, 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 nie. Obudziłem się 200 dnia i zauważyłem, że tekstur pack, którego używałem, miał aktualizację, przez co moja nederytowa zbroja otrzymała złote wstawki. Nie byłem za bardzo przekonany do tej zmiany, choć z czasem do niej przywykłem. Jak ktoś jest ciekawy, to link do pobrania tekstur packa będzie w opisie. Jednym z najważniejszych celów, jakie sobie ustanowiłem w tym odcinku, jest upiększenie mojej bazy. Postanowiłem, że zacznę od zbudowania bramy wejściowej w tym oto miejscu. Chciałem trzymać się tego mojego drewnianego stylu budowania, więc rozpocząłem przygotowania od zebrania jak największej ilości drewna. Zajęło mi to cały jeden dzień. Z samego rana zebrałem wszystko do szalkera i udałem się na miejsce budowy, które też wymagało przygotowania. Najpierw zrobiłem sobie miejsce na wieże, które chciałem, żeby stały po obu stronach bramy, a później postanowiłem, że podmienię cały ten stone na dirta, gdyż dzięki temu całość będzie wyglądała zdecydowanie bardziej estetycznie. 203 dnia mogłem w końcu rozpocząć budowanie bramy. Chciałem utrzymać tutaj klimat takich fortyfikacji, z których można patrolować okolice, stąd też mury i wieże obserwacyjne po obu stronach wejścia. Byłem mega zadowolony z tego, jak to końcowo wyszło. Cała budowa zajęła mi 4 dni i 207 dnia mogłem się już cieszyć z jednego z wielu projektów, jakie w tym odcinku zobaczycie. Nie tracąc czasu, zabrałem się za kolejną rzecz, jaką było stworzenie gigantycznego, poczwórnego beacona. No bo skoro nie posiadałem wystarczającej ilości bloków na stworzenie 4 oddzielnych beaconów, a mogę je przecież połączyć, aby zaoszczędzić surowców, to czemu z tego nie skorzystać? Tak jak pomyślałem, tak zrobiłem. Najpierw zebrałem wszystkie beacony poza tym, który dawał mi haste'a, ponieważ potrzebowałem go do wyrównania terenu, na którym chciałem końcowo postawić naszego mega beacona. Uznałem, że miejsce obok mojego domu będzie do tego idealne, więc zacząłem równać teren. Tutaj również dla większej estetyki postanowiłem podmienić tego obrzydliwego stone'a na dirt, który później porośnie trawą. W tym momencie beacon nie był mi już potrzebny, więc skopałem go, aby na jego miejscu postawić jego większą wersję. Uruchomiłem wszystkie interesujące mnie efekty i poszedłem spać. Rano przygotowałem sobie płotki, którymi obudowałem cały teren dookoła beacona. Stwierdziłem, że moja baza powoli zaczyna nabierać lepszego wyglądu, lecz musiałem chwilowo odpocząć od budowania, więc wpadłem na pomysł, aby wyruszyć do Woodland Mansion, czyli leśnego dworu. Byłaby to idealna wyprawa, w której mógłbym w końcu zdobyć to nieszczęsne koksjabłko, bo jak dobrze wiecie, poluję na nie już od 200 dni bez żadnego efektu. Spodobał mi się ten pomysł, więc od razu zgarnąłem jednego villagera na rynek i dałem mu profesję kartografa, aby wytradować od niego mapę do leśnego dworu. Przy okazji naprawiłem sobie wszystkie narzędzia, bo po tak solidnym równaniu terenu dość mocno oberwały. Chwilę później odblokowałem u kartografa możliwość kupienia mapy do Mansiona, więc od razu to zrobiłem i poszedłem spać. Z samego rana rozpocząłem przygotowania do wyprawy.
Zrobiłem złote marchewki, wziąłem trochę bloków i co najważniejsze skoczyłem poawczyć na farmie prochu, aby zrobić odpowiednią ilość fajerwerek na drogę. Po 2 dniach stania na farmie wyciągnąłem 5 staków prochu, co było zdecydowanie wystarczającą ilością, nawet z nadwyżką. Także zrobiłem fajerwerki i rozpocząłem wyprawę. Początkowo nie byłem przekonany, czy aby na pewno dobrze zorientowałem mapę, więc czekałem tylko, aż ta mała kropeczka w lewym górnym rogu mapy zacznie się w końcu ruszać. W międzyczasie napotkałem na swojej drodze kilka struktur, w których również liczyłem, że znajdę moje upragnione koksjabko. Niestety nie miałem szczęścia. Dalej też nie miałem pojęcia, czy na pewno lecę w dobrą stronę, ponieważ biała kropeczka nadal pozostawała nieruchoma, aż do teraz.
Jest! Rusza się.
Oznaczało to, że jestem na dobrej drodze. Chwilę później kropeczka się powiększyła i już wiedziałem, że lada moment na horyzoncie ukaże się moim oczom ogromny leśny dwór. Jeszcze przed tym znalazłem wioskę, która stała się moim checkpointem, do którego będę mógł później wrócić. Nie było w niej kowala, więc ruszyłem w stronę mojego celu. Dosłownie kawałek dalej moim oczom ukazał się leśny dwór.
Jesteśmy na dębowym tym biomie. Jest! Jest, mamy to.
Zorientowałem się, że nie zabrałem ze sobą pochodni, więc przepaliłem trochę drewna, z którego stworzyłem torcze. 216 dnia wszedłem do środka. Był to tak naprawdę mój pierwszy raz, w którym na survivalu zwiedzałem Woodland Mansion, więc nie ukrywam, miałem lekki stres, że mogę się wywalić. Dodatkowo nagrywałem to o 2 w nocy, więc zmęczenie również nie pomagało. Moją taktyką było oczyszczenie wszystkich pomieszczeń z mobów piętro po piętrze. Nie wiedziałem, czego się spodziewać w niektórych pokojach, więc gdy zobaczyłem cały magazyn ze skrzyniami, oczekiwałem, że znajdę w nich jakiś ciekawy loot. Jak się okazało, nic kompletnie w nich nie było. Pierwsze piętro nie sprawiło mi jakiegoś większego problemu. Straciłem tylko trochę czasu na otwieraniu każdej skrzyni w tych magazynach, których swoją drogą było dosyć sporo, bo aż 4. Naiwnie wierzyłem, że może w którejś skrzynce coś jednak będzie i nie ukrywam, trochę się zawiodłem.
Totalny bezsens.
Później trafiłem na dość dziwny pokój z wełną. Tutaj również wierzyłem, że może gdzieś pod tą wełną będzie jakaś ukryta skrzynia, ale niestety też nic nie było. Powoli zbliżała się noc, więc wróciłem do pobliskiej wioski, aby się przespać, ponieważ nie wyobrażałem sobie plądrowania tej struktury nocą. Przy okazji zrobiłem sobie też więcej pochodni i ruszyłem przeszukiwać drugie piętro. Miałem nadzieję, że będzie choć trochę bardziej wymagający od pierwszego i się nie zawiodłem. Przywitała mnie spora zgraja pillagerów. Pierwszych pokonałem za pomocą łuku, lecz stwierdziłem, że walka w taki sposób będzie za łatwa, więc chwyciłem swój miecz z zamiarem pokazania im, kto tutaj jest silniejszy. I tak naprawdę poza tą walką to po tej stronie piętra znalazłem jedynie wejście na kolejne, które chwilowo olałem, aby zobaczyć, co znajduje się po drugiej stronie od głównych schodów. Początkowo w ogóle nie zapowiadało się, że będzie ciężko. Powoli nabierałem pewności siebie.
Nie no, ja tutaj nie mam opcji, żeby paść.
Po tych słowach chwilę później moim oczom ukazał się pierwszy przywoływacz. Były lekkie problemy, ale końcowo wyszedłem z tej walki zwycięsko.
Oła, oła, oła.
Nie przeszkadzać. Oła, oła, dobra.
Wróciłem do przeszukiwania kolejnych pokojów. W jednym z nich zauważyłem, że u góry jest balkon, do którego wejście wysadził wcześniej creeper. U góry okazało się, że była skrzynia.
Pierwsza skrzynia. <laughs> I zwykłe jabłko, no nie.
Z jednej strony załamałem się, że gra leci sobie ze mną w kulki, dając mi kolejne zwykłe złote jabłko, a z drugiej dodało mi to nadziei, że generują się tutaj skrzynie, które nie są puste jak te na pierwszym piętrze. Idąc dalej, trafiłem na kolejnego przywoływacza. Walka stricte z przywoływaczem nie jest zbytnio wymagająca, bo pada bardzo szybko. Większy problem jest z tymi małymi weksami, bo biją dosyć mocno, a w dodatku ciężko jest je trafić. Lekko rozkojarzony i skupiony na patrzeniu w górę, aby nie przegapić potencjalnych skrzynek, nie zauważyłem, że mam mało życia i w tym momencie prawie straciłem totem.
O kurde, ja mam jedno serce, ja mam jedno serce, co jest?
Drugie piętro oficjalnie zostało przeszukane, dlatego ruszyłem pod schody na kolejny poziom. Wyszedłem przez okno się przespać i rozpocząłem przeszukiwanie ostatniego już piętra w Woodland Mansion. Obawiałem się, że najwyższe piętro będzie najtrudniejsze i już na starcie przywitał mnie pokój z kolejnym ewokerem. Tak jak mówiłem wcześniej, największy problem sprawiały mi weksy. Dodatkowo późna godzina, o której to nagrywałem, wcale mi nie pomagała w walce, czego skutkiem było to, że znowu zostałem z jednym serduszkiem, tracąc prawie totem. W tym pokoju poza klatką na środku zauważyłem również u góry balkon. Nauczony wcześniej, że na tych pięterkach może coś być, wszedłem do góry i nie myliłem się. Znalazłem kolejną skrzynię.
Skrzynia. Jest! Mamy to! Mamy to! Mamy to! Mamy to! Mamy to! Tak jest!
Nie ukrywam, że bardzo się ucieszyłem, bo czekałem na ten moment aż 200 dni. Kolejny z moich celów został zaliczony. Nie traciłem czasu i ruszyłem do kolejnego pokoju, który wyglądał identycznie jak poprzedni, tylko że tym razem miałem do czynienia z dwoma przywoływaczami naraz. W trakcie walki z nimi przyszło wsparcie w postaci hordy zombie. Myślałem, że to jest moment, w którym żegnam się z totemem, ale na szczęście udało się opanować sytuację, choć nie ukrywam, znowu było blisko. Tutaj również wszedłem do góry na piętro, ale w skrzyni nie było nic ciekawego, więc ruszyłem dalej.
O, o, o. O, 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 o. O, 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 o. Ja pierdzielę. Ile was? Ile was? Ile was? Chodź tu. Chodź tu. Elo, nie macie. Ciebie też nie ma. Nie, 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 nie. Daj mi zjeść, daj mi zjeść, daj mi zjeść.
Po tych wszystkich walkach zrozumiałem, jak wiele nerwów przysporzyły mi te małe weksy i oficjalnie w moim rankingu wchodzą one na pierwsze miejsce najbardziej denerwujących mobów.
W następnym pokoju znalazłem skrzynię z dość nietypowym lutem. Bardzo się cieszyłem z kolejnego koksa, ale bardziej zaintrygował mnie ten tajemniczy list, w którym była taka oto zagadka. W okolicy tam, gdzie mieszkasz, jest budynek dosyć spory. Trzyma z dala się od niego wędkarz, bo grasują morskie stwory. Gdy już znajdziesz tę budowlę, warto jest wejść do jej wnętrza. Tylko nie bądź jak niemowlę, gdy zobaczysz wodę, jak się spiętrza. W środku czeka cię nagroda, tylko musisz być odważny. Twej decyzji będzie szkoda, jeśli będziesz nierozważny. Stwierdziłem, że rozgryzę to w drodze do domu, gdyż był to ostatni pokój warty uwagi, więc 219 dnia wyruszyłem z powrotem do siebie. Dzień później byłem już w bazie. W trakcie drogi powrotnej doszedłem do wniosku, że chodzi tutaj o monument, który jest gdzieś w okolicy mojego domu. Z listu wynikało, że wewnątrz czeka mnie ciekawa nagroda, więc postanowiłem od razu wyruszyć na poszukiwania, aby znaleźć ową strukturę. Przyznam, że przeszukiwanie mojej okolicy było dosyć czasochłonne, gdyż wody wokół mojego domu było bardzo dużo, ale wieczorem tego samego dnia znalazłem interesującą mnie strukturę. Był to jedyny monument w okolicy, więc byłem pewny, że to jest to, czego szukam. Stwierdziłem, że skoro chcę wejść do monumentu, to muszę być odpowiednio przygotowany, dlatego też postanowiłem zenchantować sobie mój trójząb i dodać zaklęcia na buty oraz hełm, które ułatwią mi poruszanie się pod wodą. Stwierdziłem, że to jest idealny moment, aby znowu uruchomić moją rozmnażarkę villagerów i rozpocząłem szukanie potrzebnych książek. Pierwszym, jakie udało mi się zdobyć, były Respiration i Depth Strider. Na znalezienie kolejnej interesującej mnie książki potrzebowałem trochę więcej czasu i właśnie wtedy wpadłem na pomysł, aby zrobić jeszcze sobie potki na oddychanie pod wodą, więc rozszerzyłem swoje poszukiwania o enchanty na wędkę. Po dłuższej chwili udało mi się zdobyć Impaling, Channeling, Luck of the Sea, Lure oraz Loyalty, którego szukałem najdłużej. Nie miałem wystarczającej ilości leveli, aby wszystko ze sobą połączyć, więc czekało mnie ekspienie. Najpierw siedziałem na rynku i w taki sposób udało mi się zenchantować w pełni mój trójząb. Później nie chciało mi się zresetować trade'u villagerów, więc poszedłem expić na mojej ekspiarce szkieletów, gdzie zenchantowałem sobie hełm, buty i wędkę. 225 dnia wziąłem wędkę i zacząłem łowić w poszukiwaniu pufferfishy. Z takimi zaklęciami na wędce nie było większego problemu. Złowiłem 3 sztuki i poszedłem zrobić z tego potki na oddychanie pod wodą. Miałem już wszystko potrzebne na wyprawę. Postanowiłem wyruszyć na nią jednak nieco później, gdyż nie widziało mi się znowu klepanie z kolejnymi mobami. Na zrelaksowanie się stwierdziłem, że wrócę do upiększania mojej bazy. Poszedłem ściąć potrzebne drewno i rozpocząłem pracę nad pierwszym murem. Chodziło mi o odgrodzenie się od zewnątrz i stworzeniu sobie takiego bezpiecznego miejsca, w którym nie muszę obawiać się niczego. Budowa zajęła mi 5 dni. Nie tracąc czasu, 231 dnia po drugiej stronie bazy zacząłem budować kolejny mur, który idealnie odgrodził mnie od zewnątrz. Przy okazji podmieniłem też podłoże ze stone'a na dirta i odgrodziłem te wyższe miejsca płotkami. W taki sposób stworzyłem sobie bezpieczną bazę kompletnie odciętą od zewnątrz. W tym momencie zostało mi ostatnie miejsce do zagospodarowania.
Mówię oczywiście o szczycie góry, który zrównałem w ostatnim odcinku, aby postawić tam beacony. Wpadłem na idealny pomysł, co mógłbym tam zbudować. Były to wielkie posągi skinów Nice One Teamu. Potrzebowałem do tego dosyć sporej ilości wełny, dlatego od razu zabrałem się za pozyskiwanie potrzebnych barwników, a później za strzyżenie owiec. Pod koniec 241 dnia miałem wszystkie potrzebne materiały na pierwszy pomnik. Z samego rana rozpocząłem budowę ogromnego Draviusa. Nie sprawiało mi to żadnych trudności, więc kolejnego dnia jeden z trzech posągów był już gotowy. Niestety nie miałem brązowego barwnika, więc musiałem posiłkować się odcieniami drewnianych desek. Dlatego też poleciałem poszukać sadzonki świerkowego drzewa. Na szczęście nie miałem z tym większego problemu i już 244 dnia zrobiłem użytek sadzonek, sadząc gigantyczne świerki. Potrzebowałem jeszcze kilku kolorów wełny na skina Jakuba. Najbardziej potrzebna była niebieska wełna na jego płaszcz, więc całą tę noc poświęciłem na strzyżenie niebieskich owiec. Z rana 245 dnia rozpocząłem budowę posągu Jakuba. Budowałem go 2 dni, bo w trakcie brakło mi niebieskiej wełny. Tak na marginesie, później <laughs> zauważyłem, że Jakub jest o jeden blok niższy i nie wiem, jak to się stało, ale nie miałem już czasu na poprawki. 247 dnia zacząłem budowę Kibona i już wieczorem kolejnego dnia mogłem podziwiać ze swojego tarasu wielką trójkę z Nice One Teamu. Byłem z siebie mega dumny, jak dobrze poradziłem sobie z upiększeniem mojej bazy. Teraz rzeczywiście można powiedzieć, że wygląda to jak baza, a nie domek, dookoła którego stoi kilka farm. W każdym razie moim zdaniem teraz wygląda to wszystko o niebo lepiej. Możecie napisać w komentarzu, co wy sądzicie o tej metamorfozie. A mi pozostał jeszcze ostatni cel, którym jest monument. Zgarnąłem potki na oddychanie pod wodą, stworzyłem więcej złotych marchewek, wydoiłem też parę krówek i wyruszyłem na podbój monumentu. Pierwszym celem było wyeliminowanie Elder Guardianów. Przyznam, że nieco się zagalopowałem i przy walce z pierwszym z nich prawie się wywaliłem. Dlatego uspokoiłem trochę atmosferę i pokonałem pierwszego strażnika. Z kolejnym nie miałem już takiego problemu. Później zacząłem błądzić po tym labiryncie w poszukiwaniu Treasure Roomu, aż w końcu go znalazłem. Wyglądał on zdecydowanie inaczej. Stał w nim portal i skrzynia, w której była zapalniczka i kolejna książka z wiadomością. Teraz ważna twa decyzja, przemyśl wszystko dość dokładnie. Tu nie przyda się precyzja, a twój umysł dość zasadnie. Weź krzesiwo do swej ręki, dobrze wiesz z jakim zamiarem. Zagryź mocno swoje szczęki, oko w oko stań z wymiarem. Lecz jest haczyk bardzo ważny, będziesz kimś zupełnie innym. Może wolnym, może zwinnym. Czujesz się już tak odważny? Musiałem podjąć decyzję, czy chcę wejść do portalu i zaryzykować to, że będę kimś innym, czy może skapitulować i opuścić to miejsce. Myślę, że decyzja była oczywista.
W ten oto sposób wchodziłem do portalu. Co? Co?